W czwartek, 4 kwietnia, w Specjalnym Ośrodku Szkolno-Wychowawczym im. Świętego Franciszka z Asyżu w Nowym Mieście nad Pilicą przeprowadzono VIII Konkurs gastronomiczny na najładniej udekorowany stół i potrawę łatwą, smaczną i zdrową. Wzięli w nim udział uczniowie szkół specjalnych z kilku powiatów.
Witamy Państwa bardzo serdecznie na ósmym konkursie w dniu dzisiejszym. Jest to konkurs na najładniej udekorowany stół i potrawę łatwą, smaczną i zdrową. Po raz piąty jest to konkurs pod patronatem starosty Grójeckiego. W tym roku naszym tematem przewodnim są święta wielkanocne i potrawy z jaj. Więc drużyny będą walczyć ze sobą. Myślę, że będzie jak co roku bardzo fajna zabawa. Witamy wszystkie drużyny, czyli mamy drużynę z Grójca, mamy drużynę z Jurek, mamy drużynę z Nowego Miasta, z Rawy Mazowieckiej i czekamy jeszcze na drużynę z Piaseczna.
Witam bardzo serdecznie wszystkich na dzisiejszym konkursie. Witam pana starostę powiatu grójeckiego, pana Krzysztofa Ambroziaka bardzo serdecznie. Witam panią wicestarostę, panią Jolantę Sitarek. Witam naczelnika Wydziału Edukacji, panią Barbarę Orłowską. Witam pana dyrektora banku Michała Dawidowicza, Bank Biała Laska, tutaj oddział w Nowym Mieście. Witam dyrektorów placówek, które dzisiaj u nas goszczą. Witam dyrektora z Rawy Mazowieckiej bardzo serdecznie. Witam osoby z Jurek, witam Grójec, witam Piaseczno bardzo serdecznie. Jest to... Witam też gościa specjalnego, bo jest to nasza druga edycja. Dobrze, panie Marcinie, dzięki za podpowiedź. Aczkolwiek tak chciałam przywitać naszego gościa, który jest drugi raz, jest to gość specjalny, pan Marcin Świstak. Witam bardzo serdecznie. Pan pracuje w jednej z restauracji warszawskich, a w jakiej, to powie nam potem sam i coś nam może pokaże. Zachęci też do pracy w zawodzie kucharz i z tym, co się wiąże w tej pracy, jakie są przyjemności, jakie obowiązki i czy można się w tej branży dalej rozwijać. Witam wszystkich, którzy będą brali udział w tym konkursie i poproszę może pana starostę o zabranie głosu, ponieważ ten konkurs jest pod patronatem naszego starosty. Zapraszam serdecznie, proszę bardzo.
Także <clears throat> dzień dobry, bardzo się cieszę, że jest taka inicjatywa, jak słyszymy po raz ósmy, po raz piąty starosta grójecki objął swoim patronem tą imprezę, ten konkurs. Także bardzo piękna inicjatywa, dziękuję za przygotowanie. Jest to, tak jak widzimy, ponadpowiatowa, bo mamy również z sąsiednich terenów, z sąsiednich powiatów zawodników. Także życzę Wam jak najłatwiejszego tego konkursu, jak najłatwiej, najlepsze te potrawy, żeby Wam wyszły. Będziemy się troszeczkę przyglądać. No niestety czas tak zobowiązuje, że będziemy musieli chwilę Was opuścić, ale na podsumowanie wrócimy i zobaczymy, jak to wszystko Wam wygląda. Także wszystkiego najlepszego, powodzenia życzę.
Na co dzień jestem pracownikiem jednej z warszawskich restauracji. Można powiedzieć, że już to taka mała sieć. Mamy restaurację w Warszawie, w Kołobrzegu, Świebodzinie, we Wrocławiu. Zajmujemy się robieniem sushi. Na co dzień oprócz sushi robimy również dania z kuchni japońskiej, łącznie z udonami, wszelkimi rodzajami ryb, krewetek, więc tym się specjalizujemy. Dodatkowo sam osobiście jeszcze pracuję jako barman, układam karty koktajlowe, więc na pewno dzisiaj troszeczkę powariujemy ze smakami. To będzie taka nasza mała niespodzianka, którą już zdradziłem. Mam nadzieję, że się wszystkim spodoba. A odnośnie kuchni i pracy na kuchni i związanymi z tym przyjemnościami, korzyściami porozmawiamy troszeczkę później.
O, i to zostawimy otwarte, nie zamykaj tego jeszcze. I można.
4 kwietnia w Nowym Mieście nad Pilicą odbywa się konkurs kulinarny Żyj smacznie i zdrowo. W tym konkursie uczestniczą zespoły z różnych powiatów. Powiat rawski, powiat piaseczyński, powiat grójecki. Młodzież na tym konkursie integruje się, poznaje również różne techniki gotowania. Dzisiejszy temat przewodni to Wielkanoc. Młodzi ludzie mają bardzo ciekawe pomysły. Każdy stół jest przygotowany inaczej, każdy przedstawia naszą tradycję narodową, czyli Wielkanoc. Są jajka podane w różnej formie. Jest to również żur, jak i jajka faszerowane. Młodzież wymienia się doświadczeniem. Nie ma osób, które by się nie spotykały na przykład już kilka razy. Ósmy rok już odbywa się ten nasz konkurs, w którym zarówno opiekunowie, jak i uczniowie starają się podnosić zarówno swój kunszt kulinarny, jak i swoje znajomości. Dzięki naszym sponsorom, Starostwu Powiatowemu w Grójcu, burmistrzowi Nowego Miasta oraz Bankowi Spółdzielczemu Biała Rawska, jak również firmie restauracji Leo oraz Folwarkowi w Nowym Mieście, konkurs nasz nie mógłby się odbywać. Ci sponsorzy zawsze nas wspierają zarówno finansowo, jak i rzeczowo. Nagrody ufundowane przez nich młodzi kucharze otrzymują na koniec konkursu. Są to zarówno albumy, jak i książki. Wspiera nas również marszałek Senatu, marszałek Karczewski, który również ufundował nagrody dla młodzieży.
Doszliśmy do wniosku, że
No właśnie, doszliśmy do wniosku, że wszystkie zespoły zrobiły tak piękne stoły, tak piękne i pyszne potrawy, że po prostu wszyscy wygrywamy. No, nie mogliśmy się zdecydować, żeby wybrać jedną drużynę. Wszyscy jesteście zwycięzcami. Bardzo Wam gratulujemy.
Brawa dla
Nie wiemy, jak teraz przekazywać te...
Ale może na ręce opiekuna. A już, tak, a już opiekun podzieli, także gratulacje.
A tu można pojedynczo.
Tak, a ja przekażę po kolei.
Piaseczno się szykuje.
I proszę.
Dziękuję. Czego na ręce, tak, opiekuna.
A już nie chyba.
No to może
Nie. Nie. Przepraszam, bo dostałem. Proszę.
A Rada Mazowiecka jeszcze może przyjść?
Dziękujemy.
Gratulacje.
3, 2, 5,
5, 5 stołów.
Moja mama. Nie.
Komuś musimy wręczyć dyplom.
Tak, normalnie ma pozajmowane ręce, to jeszcze ja.
Dobrze, my tu mamy jeszcze tak, po takim drobiażdżku upominku dla pana starosty i pana burmistrza od nas. Proszę bardzo.
Żebyście nie zapomnieli w przyszłym roku obowiązkach.
Dobrze, dziękujemy.
Państwo, ja ponieważ muszę już wychodzić, ja bardzo chciałem podziękować wszystkim gościom przyjezdnym tutaj, że zaszczycili swoją obecnością tak wspaniałą inicjatywę, jaką tutaj pani dyrektor od kilku lat wdrożyła w tej szkole. Sami widzicie, bardzo fajna inicjatywa, integrująca wszystkie te społeczności, ale moi drodzy, my jesteśmy przede wszystkim pod wielkim tutaj zachwytem, urokiem tego, co przygotowujecie, jak to przygotowujecie. Tak jak tutaj pani powiedziały na początku, że jest zdrowo, smacznie, przyjemnie, no i wizualnie jeszcze pięknie. Naprawdę wspaniała inicjatywa, coś pięknego. Dziękuję.
Ja dodam, że bardzo smacznie było, bardzo ładnie na tych stołach. No i do zobaczenia za rok po prostu.
Trzymamy za słowo!
Tutaj jeszcze może do tego
Tak.
Będziemy później, bo jeszcze musimy podziękować oczywiście.
Proszę Państwa, i wielkie podziękowania również chciałem skierować wszystkim wychowawcom, którzy przygotowali.
Jest.
Bardzo Może telefony.
Także bardzo serdecznie dziękuję.
Już telefony są.
Dziękujemy naszej pani dyrektor.
Brawo!
I nas mobilizuje do pracy nie na stole.
A ja bardzo dziękuję Państwu, że przygotowaliście, włożyliście dużo trudu. Dziękuję bardzo serdecznie, zacznę od kobiety, pani Joannie Skrzydłowskiej. Wielkie brawa. Druga kobieta mi gdzieś tam wypisuje dyplomy, tak. Pani Agnieszce Słoneckiej-Walczak, też wielkie brawa. Jedynemu rodzynkowi, czyli panu Marcinowi Walczakowi też. No i dziękuję wszystkim, którzy się przyczynili do tego dzisiejszego dnia, że mogliśmy tutaj razem się spotkać, integrować, bawić się w gotowanie i kosztować to gotowanie.
Tak jest.
Bardzo serdecznie wszystkim dziękuję.
Ja mogę coś podziękować. Ja chciałam podziękować serdecznie za zaproszenie, ponieważ z daleka przyjeżdżamy z Piaseczna. Jest nam bardzo miło, byliśmy już czwarty raz. Czujemy się u Państwa bardzo dobrze i dziękujemy uprzejmie i myślimy, że spotkamy się za rok. Dziękujemy, Pani Dyrektor.
Mamy takie nadzieję.